Komentowanie mapek z TikToka, część dwudziesta druga. Ruś Kijowska to nie Ukraina, wyjaśniałem to już w tym filmie i nie będę się powtarzał. Dalej. To jest tak groteskowo głupie, że aż zabawne. No więc tak, Liechtenstein był księstwem wewnątrz Świętego Cesarstwa Rzymskiego. I jako jedyne takie państwo istnieje do dzisiaj. Nie jest on całkowitym spadkobiercą Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Do tego miana mogą aspirować Niemcy i Austria. I Święte Cesarstwo Rzymskie to nie Cesarstwo Rzymskie. I każdy to wie.
Kiedy Polska odzyskała niepodległość?
Nie mam pojęcia, nie chodzę do szkoły. Tysiąc, nie wiem, siedemset trzydziesty ósmy?
Adrian.
No, prawie każdy. Ale to są dwie kompletnie różne rzeczy, istniejące w różnych epokach historycznych, różniące się strukturą państwową, ustrojem politycznym, językiem urzędowym, sztuką architekturyczną, w zasadzie wszystkim. I w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym nie istniało już Święte Cesarstwo Rzymskie. Zostało ono rozwiązane w tysiąc osiemset szóstym w czasie wojen napoleońskich, kiedy to Napoleon po zdobyciu Wiednia wymusił na cesarzu Franciszku pierwszym zrzeknięcie się tytułu i Napoleon wtedy ogłosił się protektorem Związku Reńskiego, jednoczącego państwa niemieckie, poza Prusami i Austrią. Wbijajcie na Discorda, elo.